Hej, pan Ślimak, tak to ja! Wolnym krokiem przemierzam świat. Powiem ci, jeżeli chcesz, co w przyrodzie piękne jest. Co tak pachnie, co tak brzmi i co śmieszne może być. Zapraszam wszystkich was w mój fenomenalny świat. Wszystkich dziś zapraszam was, chodźcie już najwyższy czas. Witajcie, dzieci. Słyszałem, że wszędzie tam, gdzie są kwiaty, są też motyle. O proszę, przyleciał motyl. Popatrzcie, jaki jest piękny i taki kolorowy. Ojej, porozmawiam z nim. Motylku, przepraszam, motylku, poczekaj. Motylku! Poleciał na tamto drzewo. Może go dogonię. Mm.
Ham. Ham.
Witaj, gąsienico.
Ham. Ham.
Widzę, że apetyt ci dzisiaj dopisuje.
Ham.
Powiedz, widziałeś gdzieś tutaj ślicznego motyla z takimi kolorowymi skrzydełkami?
O, chodzi ci o mojego brata.
Twojego brata?
Ham. Tak, starszego brata.
Jak to? Jesteście braćmi? Wyglądacie zupełnie inaczej. On jest kolorowym motylem, a ty, ty jesteś zieloną gąsienicą.
Ham.
A, o, au, o, uf, uff. Przepraszam, to było niegrzeczne z mojej strony.
Nie szkodzi, przywykłem już. Nikt nie wierzy w to, że jesteśmy braćmi. Ale jeśli chcesz wiedzieć, on też kiedyś był gąsienicą jak ja.
Naprawdę? Co to? Wygląda jak jajko na gałęzi.
To nie jest jajko. To jeden z moich braci.
To jest was więcej?
Tak, mój starszy brat jest w kokonie.
E, mam wrażenie, że mnie nabierasz. Przepraszam, ta gąsienica mówi, że jest twoim bratem, to prawda?
Nie odpowie ci. Widzisz przecież, że siedzi w kokonie. Już ci tłumaczyłem. Kiedyś był gąsienicą jak ja, a teraz siedzi w kokonie.
Teraz już całkiem się pogubiłem.
To bardzo proste. Mama składa jajka. Wylęgają się z nich gąsienice takie jak ja. Jedzą dużo liści i bardzo szybko rosną. Potem gąsienice zamykają się w osłonce. To właśnie jest kokon. A potem...
A potem z kokonu wylatuje młody motyl, taki jak ja. Cześć, braciszku.
Więc jesteście braćmi! Och, to niesamowite!
Kto to jest?
To pan Ślimak zadaje mnóstwo pytań.
Przepraszam, motylu, mogę zapytać...
A co, nie mówiłem?
Yy, siedziałeś w kokonie. Powiedz mi, co tam robiłeś?
A, spałem całymi dniami. <laughs>
Jaka urocza rodzinka! Mogę wam zrobić rodzinne zdjęcie?
Jasne, oczywiście.
Jasne, oczywiście.
Stańcie bliżej, uśmiechnijcie się. Ty też, kokonie. Trzy, dwa, jeden...
<laughs>
Wspaniała rodzina. Miło było was poznać.
A zrobisz mi zdjęcie, jak już będę motylem?
Oczywiście, chętnie. Do zobaczenia!
Cześć!
Cześć!
Kokonie, pożegnaj się ze ślimakiem. Bądź grzeczny. <laughs>